Jedni twierdzą, że bardzo ciężko jest zmienić cokolwiek w naszych życiach, że jesteśmy może nie predestynowani, lecz jeżeli wychowaliśmy się w danym środowisku, to nasze życie się tak potoczy i nasze codzienne rutyny, ciężko jest z nich uciec. Natomiast motywacyjni guru powiedzą tobie, że możesz tak, od teraz zmienić swoje całkowicie przeznaczenie, stać się multimilionerem, mieć ciało greckiego boga i w ogóle. Jaka jest prawda? Otóż w tym odcinku chciałbym Was nieco oświecić, jeżeli chodzi o zmianę naszego losu, może nie przeznaczenia, nie będę wnikał, czy jest coś przeznaczone, jednak ogółem o zmianie naszego własnego życia i zmianie tego, jak funkcjonujemy na co dzień, albowiem jak się okazuje, jest to znacznie łatwiejsze niż mogło się komukolwiek wydawać. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam Cię do oglądania. Mam na imię Aleksander i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak zmienić nasze własne życie, albowiem czytając dosyć ciekawą książkę Maxa Tegmarka Our Mathematical Universe, czyli Nasz matematyczny wszechświat, doszedłem do wniosku, że jednak bardzo łatwo to wszystko zmienić. Albowiem Max Tegmark tutaj mówi o różnego rodzaju właśnie takiej może nie całkowitej iluzji rzeczywistości, jednak o tym, jak wystarczy jedna mała informacja, aby zmienić całą otaczającą nas rzeczywistość. I Max Tegmark w swojej książce, tam we wstępie na początku, podaje taki przykład, w którym pokazuje, jak prawie nie zginął, jak prawie nie doszło u niego w życiu do śmiertelnego wypadku. Albowiem jechał on rowerem i właśnie jako fizyk, jako naukowiec może on to przeanalizować, jak łatwo jest czy doprowadzić do wypadku, czy go uniknąć, albowiem wystarczyło dosłownie kilka milimetrów, wystarczyło kilka sekund nieuwagi i Max Tegmark by nie zahamował swojego rowera i nie wpadł pod ciężarówkę. Właśnie jako naukowiec, analizując to wszystko, doszedł do wniosku, że tak naprawdę do tego jego zahamowania i zmienienia całkowicie jego losu, bo mógł zginąć, a dalej żył i stworzył wiele rzeczy, doprowadziła wyłącznie jedna synapsa nerwowa w mózgu, która była tutaj, to się nazywa, że te synapsy tak strzelają i była ona aktywowana za pomocą zaledwie tutaj jednej jakiejś drobnej molekuły. Czy jak widzimy, jedna drobna molekuła może całkowicie odmienić nasze życie, tak jak w przypadku Maxa Tegmarka, albowiem gdyby te neurony, które doprowadziły do tego, że zatrzymał on swój rower, nie zadziałały, gdyby na przykład molekuła skręciła w inne miejsce albo po prostu nie aktywowała tych wszystkich neuronów, to Max Tegmark by umarł.
I po prostu ta jedna molekuła, jedna mała cząsteczka, której nawet nie jesteśmy w stanie zobaczyć, która doprowadziła do tego, że aktywowane zostały wszystkie mechanizmy i po prostu autor zahamował, no całkowicie odmieniła życie. Jak widzimy teraz, Max Tegmark jest znanym naukowcem i no, autorem wielu książek, wielu papierów naukowych. Dlatego jeżeli wydaje się Wam, że ciężko jest cokolwiek odmienić w naszym własnym życiu, jak widzimy, jest to znacznie prostsze niż to uważamy i tak nasz logiczny umysł myśli, że aby na przykład coś osiągnąć, to trzeba, nie wiem, pomyśleć, trzeba jedną rzecz, drugą rzecz, trzeba wiele różnych rzeczy zrobić, a to jest tak naprawdę jedną wielką głupotą. I wiele osób mówiło o tym od wielu lat. Tak naprawdę, tutaj mówiłem, wspominam o tych wszystkich guru i wiele osób właśnie no, nie może skorzystać z motywacji czy z właśnie rzeczy, o których oni mówią, ponieważ wiele osób myśli w tym logicznym umyśle, że jest bardzo ciężko cokolwiek stworzyć, że trzeba najpierw jedną decyzję, potem drugą, trzecią, czwartą, aby na przykład, nie wiem, coś osiągnąć. A to nie jest takie, albowiem jest to ograniczenie naszego własnego świadomego umysłu. A pamiętajmy, że nasz świadomy umysł to zaledwie od 3 do 5% wszystkich naszych myśli, wszystkich naszych wzorców w umyśle, albowiem tam niektórzy mówią 95, niektórzy 97% całego naszego umysłu, całych naszych myśli jest podświadomych i nawet nie mamy na co dzień o nich pojęcia. Tam czasami w snach czy w medytacji możemy zobaczyć, co się dzieje w naszej podświadomości. Jednak zauważmy, że to, co nazywamy wolną wolą i to, co nazywamy, że no żyjemy tutaj, że podejmujemy decyzje, to jest naprawdę 3%. I tak naprawdę wiele eksperymentów naukowych, na przykład eksperyment Benjamina Libeta, taki bardzo znany, udowodnił, że no nie mamy takiej typowej wolnej woli, lecz po prostu wszelkie nasze decyzje, na przykład, że nie wiem, podniosę tę książkę, są całkowicie podświadome, że najpierw działa podświadomy umysł, albowiem przed świadomym podjęciem decyzji, że podniosę tę książkę, już działa, wszystkie te neurony działają i już chcą podnieść tę książkę. A tam kilkaset bodajże milisekund przed podniesieniem, przed zrobieniem danej rzeczy. Co oznacza, że wydaje nam się, że mamy wolną wolę, że teraz podniosę tę książkę, a tak naprawdę kilkaset milisekund wcześniej mój podświadomy umysł już to zrobił. Dlatego nie chodzi też o to, że nie mamy całkowicie wolnej woli, lecz chodzi o to, że tak naprawdę wszystko dzieje się na poziomie podświadomym i tak naprawdę wystarczy jedna mała podświadoma rzecz, o której nie mamy nawet pojęcia, aby całkowicie odmienić to, jak się zachowujemy. I wiele osób właśnie z tych guru takich motywacyjnych mówiło o tym od wielu, wielu lat. Na przykład Napoleon Hill, znana książka Myśl i Bogać się, taki powiedzmy klasyk guru, którzy i osób, którzy chcą po prostu zmienić swoje życie.
Czy na przykład, nie wiem, Potęga podświadomości, tutaj Josepha Murphy'ego. Wszystkie te książki mówią nam, jeszcze tam kilka mógłbym wyciągnąć za siebie. Wszystkie te książki mówią nam o tym, że wcale nie chodzi o takie świadome decyzje i o to wszystko, co robimy na co dzień, ponieważ no to raczej nic nam nie da. I sztuką tutaj tego wszystkiego jest jednak wizualizacja i po prostu właśnie potęga podświadomości, a nie świadomości. I nie chodzi o to, żeby, nie wiem, no wiadomo, trzeba się zdecydować, żeby coś zmienić, najpierw być świadomym tego, jednak tak naprawdę podświadomość ma nad nami całą, całą moc. I w zależności od tego, co jest w tej podświadomości, to tak się zachowujemy. I najczęściej ta podświadomość jest rządzona przez nas taki self-image. I był taki autor, tutaj jeszcze wyciągnę jedną książkę, ostatnio o niej wspominałem, Psycho-Cybernetics Maxwella Maltza. I Maxwell Maltz zauważył, że ludzie zachowują się w zależności od ich własnego self-image'u, czyli ktoś myśli, że nie wiem, jest słaby, no to zachowuje się właśnie słabo i to uniemożliwia mu osiągnięcie wielu innych rzeczy. Również na przykład, ponieważ Maxwell Maltz ogółem był tutaj chirurgiem plastycznym i on właśnie zauważył, że gdy osoby po operacji, ponieważ były na przykład brzydkie albo uważały się za brzydkie, gdy osoby po operacji stały się ładne i zmieniły swój self-image, że są ładne, czyli zmieniły swój pogląd na siebie, że od teraz jestem ładny, to wtedy stały się bardziej tutaj pewne siebie i zaczęły osiągnąć znacznie więcej sukcesów. Tak nagle, normalnie jak za sprawą magii, a to wszystko chodziło o to, że cała podświadomość zmieniła ten self-image i zaczęła no być inną zupełnie osobą i w całej tej podświadomości zaczęły być tutaj schematy sukcesu i pewności siebie. I również to ciekawe, właśnie Maxwell Maltz zauważył, że osoby, które przeszły operację i naprawdę zaczęły wyglądać znacznie lepiej, bo na przykład miały całą twarz zniszczoną po wypadku, to gdy te osoby nie zmieniły swojego self-image'u i nadal uważały się za tą starą wersję siebie, czyli tą brzydką, zniszczoną, no to pomimo, że już były ładne, nadal traktowały siebie i zachowywały się no jak przegrywy, bądź osoby, które nie są jakieś w pełni tutaj normalne. Dlatego wszystko zależy od tego, co mamy w podświadomości, od tego nie tylko jak widzimy siebie, lecz również od tego, co wizualizujemy. I dlatego tutaj wiele osób mówi o potędze wizualizacji, prawie przyciągania i w ogóle. I nie patrząc na różne właśnie te metafizyczne aspekty, że to do nas przyjdzie, to możemy spojrzeć w tym odcinku na taki aspekt psychologiczno-materialny, albowiem gdy po prostu wizualizujemy daną rzecz, no to jest ona w nas tak głęboka w podświadomości. Na przykład, nie wiem, chcemy napisać sobie książkę. Ja na przykład napisałem książkę. Chcemy napisać sobie książkę.
I na przykład jednak nie wiemy, jak napiszemy tę książkę, nie mamy pomysłu, nie mamy, nie wiem, może pierwszy rozdział znamy, dalej nie wiemy co w drugim, nie wiemy co w trzecim, nie wiemy co dalej. No to właśnie osoba, która będzie próbowała się, może nie zmusić, lecz będzie próbowała cokolwiek napisać tak świadomie, no to do niczego nie dojdzie i na przykład będzie, nie wiem, tam co jakiś czas świadomie zasiadać do tej książki, napisze kilka słów i nic z tego no, nie będzie. I nie chodzi o to, chodzi właśnie o to, aby przeprogramować swój własny umysł. I właśnie, czy ja tutaj jestem bardzo kreatywny, bo napisałem książkę, dużo właśnie piszę, czy książek, artykułów, teraz te filmy robię i po polsku, i po angielsku. I zauważyłem, że nie chodzi o to, że właśnie ja świadomie robię te filmy, tylko chodzi o to, żeby odpowiednio nastawić naszą podświadomość, naszą własną wyobraźnię do tego, żeby to robić. Czyli właśnie nastawić się, jeżeli chcemy napisać książkę, do pisania książki. I nie chodzi o to, żeby forsować i logicznie myśląc pisać tę książkę. Wiadomo, książka musi być w jakiś sposób logiczna, lecz chodzi o to, aby nasza świadomość, podświadomość zdominowała to wszystko i po prostu nagle robimy coś innego, nie wiem, jadę sobie na rowerze albo coś robię innego i nagle te wszystkie pomysły zaczynają zlatywać tak nagle. To jest naprawdę takie magiczne, przyjemne uczucie takiej kreatywności, otwartości. I jak widzimy, wiąże się to właśnie z tą podświadomością i w taki sposób powinniśmy też czy zmieniać cokolwiek w życiu, że chcemy napisać książkę, czy zmieniać nasz własny los. Czyli nie chodzi o to, że zaczniemy, nie wiem, myśleć, jak zmienić ten los, lecz powinniśmy nie myśleć, jak dojdziemy do czegoś, jak napiszemy tę książkę, lecz wyobrazić sobie bardzo żywo i bardzo realistycznie nasz, no już czy cel gotowy, czy po prostu nasz nowy styl życia. I na przykład, nie wiem, ktoś ma bardzo nudne życie i nie wie, jak z niego wyjść. Na przykład, nie wiem, ktoś może być uzależniony, nie wie, jak z tego wyjść. Ktoś, nie wiem, wie, że robi złe rzeczy, chce z tego wyjść. Ktoś chce zacząć zarabiać więcej, i chce wyjść ze swojej sytuacji. To nie chodzi o to, żeby tak nasz logiczny umysł często chce co zrobić. I myślimy czasami godzinami, miesiącami, latami, co zrobić i nic nie robimy. Nie chodzi o to, ponieważ no, nasz ten logiczny, świadomy umysł nie ma tej mocy jak podświadomy. I właśnie kluczem do sukcesu, tak jak właśnie twierdzi wielu guru, jest tak naprawdę ta czy manifestacja, ta wizualizacja naszego celu. Czyli na przykład, nie wiem, najpierw musimy być świadomi tego, co nam się nie podoba, czy to w naszym życiu, czy to w naszej, nie wiem, pracy, w jakimkolwiek aspekcie możemy całkowicie siebie zmienić. I wtedy powinniśmy, no, opisać tą wersję siebie i co się z nami nie podoba. Na przykład, nie wiem, Olek 1.0, na przykład ja, który po prostu no, jestem teraz i wiem, że chcę zmienić. Dalej powinniśmy po drugiej stronie takiego spektrum, możemy taką linię napisać na przykład my 2.0 i wszystko to, co chcielibyśmy czy osiągnąć, czy chcielibyśmy być. Czyli na przykład, nie wiem, chcielibyśmy być bogatsi, chcielibyśmy być szczęśliwsi, zdrowsi, nie wiem, chcielibyśmy mieć bardziej ekscytujące życie, cokolwiek. Piszemy tu.
Po drodze mamy tą linię i na początku możemy nie wiedzieć, co zrobić, żeby dojść do tej linii. Jednak po czasie, gdy już zaczniemy być tą wersją 2.0, gdy zaczniemy się czuć jak ta wersja 2.0 i uczucie jest bardzo mocne, albowiem niektórzy właśnie, bo to działa w dwie strony, niektórzy twierdzą, że najpierw są uczucia i uczucia dyktują nasze myśli, a ja powiem inaczej, nagromadzenie myśli dyktuje nasze uczucia, czyli jak dużo na przykład myślimy o, nie wiem, o czymś przyjemnym, to zaczynamy czuć się przyjemnie. Gdy dużo myślimy o czymś negatywnym, to czujemy się cali podenerwowani i nawet jak przestaniemy myśleć o tym negatywnym, to emocja jest tak silna, że w podświadomości idzie nam, kręci się ten kołowrotek tych negatywnych myśli. Więc emocja czy uczucie, uczucie jest jeszcze głębsze, jednak emocja i uczucie to nagromadzenie tych myśli i najczęściej poza świadomym umysłem są one już głęboko w podświadomości. Dlatego, aby zmienić swoje życie, musimy czuć się i najlepiej właśnie wyobrazić sobie tą nową wersję nas i poczuć się jak ta wersja, albowiem wtedy, gdy czujemy się, no to cały podświadomy umysł wypełnia się tymi myślami tej nowej wersji. Pomyślmy sobie, gdy wypełnimy cały swój podświadomy umysł tą nową wersją siebie, która jest całkowicie inna od starej, no to będziemy myśleć jak ta nowa wersja i to tak nagle naprawdę przychodzi. Na przykład jak chcemy właśnie książkę napisać czy coś zrobić, przychodzi to całkowicie nagle, nagle myślimy w zupełnie innych schematach niż wcześniej i patrzymy, że kiedyś myśleliśmy inaczej i że to myślenie, no może było w jakimś sensie logiczne, jednak nie było albo do końca prawdą, albo no nie służyło nam, naszemu własnemu dobru bądź dobru innych, jeżeli taki mamy cel na przykład. I właśnie na przykład, nie wiem, przez tydzień, dwa, trzy, po prostu żyjemy jak najczęściej, wiadomo, będziemy powracać do starych myśli i schematów, jednak żyjemy jak najczęściej naszą nową wersją siebie i nieważne co jest na zewnątrz, że wszystko jest stare, to po prostu żyjemy uczuciem nowej wersji siebie, czyli czujemy się na przykład jak te osoby, które są już pewne siebie, czujemy się jak te osoby, które osiągnęły już sukces, albo czujemy się jak osoby, które prowadzą tutaj działalność pełną sukcesu, czy jakiś biznes, cokolwiek chcemy. Po prostu czując się tak i nie mając pomysłu, jak do tego dojść, bo na początku nie mamy pomysłu, będąc starą, leniwą na przykład wersją nas, nie mając pomysłu, no to czując się nową wersją nas, na przykład z tą taką pełną sukcesu, zdrową i tym podobne, no to nasz podświadomy umysł wypełnia się myślami na ten temat i nagle te myśli dochodzą do naszego świadomego umysłu, który ma te zaledwie 3 do 5% i nagle mamy takie idee i patrzymy potem, jak ja na przykład patrzę na takie rzeczy, które że to jest takie proste i tylko po prostu nasza stara wersja, która myślała schematami, myślała, że to jest takie trudne, a to było takie proste, że to się w głowie nie mieści. Tylko po prostu myśleliśmy inaczej. Dlatego kluczem do osiągnięcia wszystkiego jest czucie.
Nie chodzi o to, żeby coś na przykład, nie wiem, mamy starą pracę, robimy stare rzeczy, ale czujemy się jako nowi ja i to już zmienia wszystko i doprowadzi nas do tego, że nagle pomysły same do nas zaczną przychodzić, nagle wszystko zacznie się samo tak naprawdę robić, bo nawet gdy na przykład, nie wiem, ktoś potrzebuje jakichś tutaj kontaktów czy coś, to jest to tak, że nasz świadomy umysł wyłapuje w środowisku rzeczy, które są zgodne z naszym światopoglądem. Czyli na przykład, no nie wiem, może ktoś tak jak wyłapywać żółte samochody, nie? Bo to jest zabawa, że ile żółtych samochodów. Albo ktoś może wyłapywać, o, jeżeli chodzi o samochody, na przykład tylko jakieś tańsze modele samochodów, ponieważ ta osoba była przystosowana do tego, że jeździ tymi tańszymi. Jak zmienimy ten self-image, jak zmienimy nasze własne uczucie, to nagle zauważamy nowsze samochody i bardziej luksusowe. I tak samo jest na przykład z ofertami. Możemy nie zauważyć ofert przez wiele, wiele lat, czy jakieś tutaj możliwości, a możliwości są w każdej chwili, w każdej sekundzie jest nieskończona ilość możliwości tak naprawdę. To będąc naszym starym ja, mogliśmy przez wiele lat ignorować, nasz umysł mógł ignorować, my nie byliśmy tego świadomi, lecz podświadomość mogła ignorować i nie pokazywać nam tych ofert. Mogliśmy je całkowicie tutaj omijać, a nagle gdy zmienimy nasz wewnętrzny stan, nasze wewnętrzne uczucie, to zauważamy pełno możliwości, żeby to zrobić, to, to, to i nagle no wszystko się układa. Dlatego jak widzimy, zmiana naszego własnego losu jest znacznie łatwiejsza niż sądzimy i nawet nie potrzeba do tego żadnego metafizycznego, duchowego wyjaśnienia nie wiadomo czego, chociaż o tym też opowiem w innych odcinkach. Jednak jak widzimy, nawet z materialistycznej perspektywy wszystko to jest możliwe i wystarczy, abyśmy stali się nową wersją nas samych. I jak widzimy, pokazuje to naprawdę potęgę naszego tutaj, jak tytuł książki, podświadomego umysłu, która pokazuje nam, że dzięki podświadomemu umysłowi, dzięki tej wizualizacji naprawdę możemy stworzyć i możemy zrobić cuda. Dlatego, jak widzimy, to wszystko jest znacznie łatwiejsze i ci wszyscy guru, których wiele osób oskarża o kłamstwa i o to, że po prostu chcą zarobić i chcą tak pokazać, że są tacy świetni, że oni zmieniają życie, a tak naprawdę nic nie robią, no to te oskarżenia są nieprawidłowe i po prostu osoby, które oskarżają, no nie są w stanie zmienić tego życia, ponieważ za dużo siedzą w logicznym, świadomym umyśle, zamiast zmienić swoją podświadomość, przeprogramować. Ja na przykład przez lata właśnie na przykład jak próbowałem coś robić i nie wiedziałem do cholery, jak cokolwiek zrobić. I właśnie patrzyłem, analizowałem i logiczny umysł w starej wersji nas może to wszystko analizować latami i nie być w stanie wytrzasnąć odpowiedzi, a nasz podświadomy umysł może to zrobić od tak, za nie wiem, kilka minut, kilka sekund możemy dostać eureki, jak rozwiązać dany problem bądź jak cokolwiek osiągnąć. Dlatego mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam nie tylko się spodobał, lecz również pomógł. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi takimi rzeczami, to wpadnijcie na mój kanał po znacznie więcej odcinków.
Oraz jeżeli czegoś nie zrozumieliście albo chcielibyście usłyszeć o czymś podobnym, nie wiem, o prawie przyciągania czy o tej wolnej woli, możecie napisać w komentarzu poniżej. Na dzisiaj byłoby to tyle. Pozdrawiam Was i do zobaczenia do następnego odcinka.